Zapraszamy na specjalne wydanie Chrobry TV.
Jak pewnie wiecie, w tym roku przypada tysięczna rocznica koronacji Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski.
I z tej właśnie okazji przygotowaliśmy film, w którym pytamy uczniów z naszej szkoły, co chcieliby życzyć królowi.
18 kwietnia 1025 roku odbyła się koronacja patrona naszej szkoły Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski.
A więc jakie gratulacje chcielibyśmy przekazać królowi z okazji tysiąclecia Królestwa Polskiego?
Z okazji Tysiąclecia Królestwa Polskiego chciałbym przekazać Bolesławowi Chrobremu, że my, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 12, nazwanej jego imieniem, pamiętamy o jego czynach i zwycięstwach. Jesteśmy dumni, że Polska miała takiego króla.
Dziękujemy za opiekę. Gratuluję ci za odwagę. Życzę ci medalu.
Życzę, żeby twój duch odwagi był z nami.
Gratulacje dla króla za podboje.
Królu, fajnie rządziłeś.
Żeby zdobył kolejne korony, był bardzo dobrym królem i żeby nikogo nie wkurzał.
Gratuluję, że zdobył koronę i gratuluję, że tyle dzieci go kocha.
Twoje rządy są godne naśladowania. Życzymy ci szczęścia. Byłeś fajnym królem. Życzymy ci, królu, dużo złotych pucharów. Królu, dziękuję ci za dobroć.
Jesteśmy dumne, że jesteś patronem naszej szkoły.
Serdeczne gratulacje dla Bolesława Chrobrego z okazji tysiąclecia Królestwa Polskiego.
Drogi królu, jestem pełen podziwu twoich czynów, twoja historia wciąż nas inspiruje.
Życzę wiecznego spokoju, ale bez nudy.
Żeby twój duch się nigdzie nie błąkał.
Żeby ciebie nie mylili w niebie z innym królem. Przecież ty jesteś Bolesławem Chrobrym.
Gratulacje, król, zasłużony odpoczynek.
Bolesławie Chrobry, dzięki twojej odwadze i mądrości Polska stała się znaczącym państwem w Europie.
Dziękuję Ci za Twoje rządy, które uczyniły Polskę wielkim, silnym i dumnym krajem.
Drogi królu, cenimy twoje zdolności przywódcze.
Zasłużona pamięć, no i wielki szacunek.
Każdy z nas w twojej historii odnajduje ścieżkę sukcesu.
Gratulacje dla ciebie za twoje męstwo.
Królu złoty, gratuluję ci siły, odwagi i mądrości.
Gratuluję Bolesławowi Chrobremu jego cech, takie jak mądrość, waleczność i rozwaga, które przyniosły Polsce szacunek w Europie.
Ja też.